Liturgia Słowa pierwszej niedzieli Wielkiego Postu przedstawia nam dwie sceny kuszenia. Pierwsza scena miała miejsce w raju, czyli na początku historii ludzkiej. Wtedy to szatan staje przed pierwszym człowiekiem, przed Adamem. I druga scena kuszenia to ta, kiedy szatan staje przed nowym Adamem, przed Chrystusem. I w obydwu tych scenach kuszenia szatan zachowuje się tak samo. Szatan zawsze zachowuje się tak samo. Jego celem jest skłócenie człowieka z Bogiem. I o ile kuszący w tych dwóch przypadkach zachował się tak samo, o tyle kuszeni odmiennie, bo pierwszy człowiek, Adam, uległ szatanowi. Natomiast nowy Adam, Chrystus, odniósł zwycięstwo nad szatanem. Kiedy przyjrzeć się tak historii ludzkiej, to na początku człowiek przegrał walkę z szatanem. Później wiemy też, wielokrotnie przegrywał. Dopiero przyjście na świat Syna Bożego, Chrystusa, sprawia, że Chrystus odnosi zwycięstwo nad nim. Chrystus, przychodząc na ten świat, rozpoczął walkę z szatanem i odniósł nad nim zwycięstwo. Dlatego w historii ludzkiej takim momentem kluczowym, kulminacyjnym jest śmierć Chrystusa na krzyżu, ponieważ tam została pokonana śmierć, tam został pokonany szatan. Szatan ma cały czas dostęp do każdego człowieka, ale dzięki relacji, jaką mamy z Panem Bogiem, dzięki Chrystusowi, możemy odnieść nad nim zwycięstwo.